Nie wiem.
Czekaj, już zobaczę.
Ja już zacząłem nagrywanie, także no, e, hejo, z tej strony Foxiarski, a to jest e, F NAF, ale Left four Dead, ale F NAF i Among Us.
A. I kampania.
I kampania. E, przed chwilą nagrywaliśmy przetrwanie, ale w sumie czemu by nie nagrać tutaj kampanii tej mapy, więc e, tak. Co my tu mamy? To jest broń na pierwszym poziomie, bo jest noc pierwsza, więc nie wiem.
Tak.
E, kim ty będziesz? Shotgunem czy karabinkiem?
Ja mam shotgun.
To ja ka- karabinkiem będę.
A masz to, masz to M-kę.
M... co? M K?
Tu jest M K. Tu, tu leży.
Team M K. Fuck!
No i Chica zabrała.
For fuck's sake!
<laughs>
Oddawaj M K! Głupi kurczak.
Zabij ją.
A, są pluszaki do zbierania w ogóle. Bonnie lost his guitar.
Tak. O- Oddać moją gitarę.
Nie oddam ci gitary.
Oddaj mi gitarę.
Nie oddam ci gitary. Dobra.
Cześć, cześć, stój, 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 stój. O, pa- chodź tu do mnie, chodź, tu zobacz.
No ten automat nie działa, stary. Patrzyłem go. Nie wiem, ja będę... Ja standardowo idę w Mołotow, ale że mi Chica ukradła moją, moją M-kę, to nie wiem, nie wybaczę jej tego. Trzeba zrobić te K F C. Trzeba zrobić skrzydełka.
Hmm, tak. Hmm, skrzydełka.
Są jakieś tutaj questy właśnie z tego, co widzę. Typu znajdź cupcake'a czy gitarę. Szukaj, cup, szukaj cupcake'a.
Wie.
Making shit.
Nie ma żadnej apteczki w pobliżu.
Mam cupcake'a, ty, to było szybkie. Ty, mam pomysł. Zamiast pistoletu wezmę patelnię.
Ja mam, ja mam katanę.
O, czekaj, co było w wentylacji? Snajperka, nie, to ja snajperki nie chcę. Kurwa, to ta M K, no Chica, <laughs> zabiję cię. You're gonna die tonight.
Turn on jumpscares, turn on jumpscares off. Chcemy jumpscare, czy nie chcemy?
Jumpscare on, ty, dawaj.
Dobra, no to on.
Dobra, to aktywuję, gotowy?
Tak. Hello, hello.
Uh, hello, hello. Uh, what on earth are you doing here?
<laughs>
Uh, uh, the place is closed down, at least for a while. Okay, so uh, there's been somewhat of an...
Why you bully me?
We may end up having to close for a few days, I don't know. Uh, I want to emphasize, though, that it's really just a precaution. Uh, Fazbear Entertainment denies any wrongdoing. These things happen sometimes. Um, it'll all get sorted out in a few days. Just keep an eye on things and I'll keep you posted.
Suck on that!
Uh, anyway, hang tight. We're almost
Bonnie, który mówi, udław się. <laughs>
Nice. I owe you one.
O, ja Cholera. Tu już się zaczęło? Nie idź tam tak. O, Among Us. Ej, pomocy! Ała, Hunter! O fuck! Dobra. Zawsze chciałem pobić Among Usy patelnią. Musimy przetrwać.
Bo ja cały czas słyszę jakieś takie granie.
Tak było w oryginalnym FNAFie, z tego co pamiętam. Among Us jest przereklamowany. Przereklamowany Among Us.
Tak.
Tak.
Na razie Bonnet się nie rusza.
Patelnio! To do mnie strzela.
Sorry.
Niech poda powód. Ej, bo do ofica nam. Smoker. Patelnią go. Fuck. I can see.
To już?
Ten smoker. <laughs> Widzisz tego smokera? O jasny. O, idealnie. Idę im na, naprzeciw. O kurwa, jaka horda.
Box.
Ej, pomocy, Hunter na mnie! Hunter, Hunter! Dziękuję. Zabijmy Chikę, co? Bo <laughs> muszę M K odzyskać. Zabijmy Chikę.
Okej.
Żartowałem. Pomocy, ja leżę. Pomocy!
A boty!
A, boty mają cię w dupie ogólnie. Boty atakują tanka jak coś.
<laughs> Nie idzie też! Nie!
Fuck. No to przejebaliśmy. Pierwsza noc i już przejebaliśmy. Okej.
Um, it'll all get sorted out in a few days. Just keep an eye on things and I'll keep you posted.
Okay. Incoming! Among Us. Mówiłem, że będę razem wchodzą.
Będzie dobrze, spokojnie.
Będzie dobrze, też my po chwili.
Musimy, musimy strzelać tylko w tak naprawdę dwa miejsca.
Hunter leży.
I oba są koło siebie.
Okej. Okay. Pomocy! Dziękuję.
Boże, ten jeden ludek z Among Us jak wygląda.
No.
Boomer mnie ożygał. Zajebista strategia. Stoisz i nawalasz patelnią. To może pójść nie tak. Która jest godzina? Jezu, Hunter, Boże!
To na twoim mie... No właśnie.
Ujrzałem diabła. Jest druga A M. Nieźle.
To ich słyszysz, jak oni idą na górze wentylacją.
Roblox!
Jezu!
O nie, zamknął się z Freddym w kiblu.
Wiesz co, zostaw ich tam.
Ła! Ile ma H P?
Nie wiem, ale nawet nie mogę...
Zabił mnie. Nie dotrwamy do szóstej. Jezu, nie.
<laughs>
Wiesz co ja myślę? Że w biurze to było najlepiej się bronić.
M- Możliwe.
Y.
Dopiero co się mecz zaczął, a ty już...
Aha.
Tanc to już drugi raz.
Serio, znowu?
To już jest drugi raz.
Ja wiem o tym!
Co wy tam robicie?
Eee, F NAF w Among, w Among Usie. I w Left four Deadzie.
Co? Co?
Eee, F NAF, Among Us i tego, Left four Dead.
Wszystko połączone jednocześnie w jednej
Aha.
Smoker!
w,
Nawet fajnie wyszło.
Tanc już jest trzeci raz, jak się Smoker złapał. Eee, eto amunicja. Ja musiałem się cofnąć po amunicję, stary. Eee, eee, Among Us! O Boże, Chica! Chica ma problemy! Pierdalać! Won! Poszła won! Odganiam człowieku patelnią.
Mam tylko dziesięć nabojów.
<laughs> To już jest czwarty raz, Sans.
Zabiłem, zanim...
I'm on. Ty, ty właśnie, ale my jesteśmy tu heady, patrz.
Mam to.
Odejdź stąd. Naf. <laughs>
Wiesz co?
O, oświetlenie, nastała się światłość. No, full auto! Ajajajaj, karamba. Boomer na szczęście nic nie zdążył zrobić. Ej, no stary, ja... <laughs> Impostor. That's kinda sus, bro.
Smoker! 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 Boże, ile tu zwłok leży z Among Usa, Boże. Coś pięknego, ale strasznego zarazem.
Tak.
Przywitajcie się z moim przyjacielem, Mołotowem.
<laughs> Na jednego zombiaka zarzuciłeś.
<laughs> Tak. O, warto było, <laughs> warto było.
Jezu.
Ej, no, bo tutaj nam prąd schodzi, człowieku. czterdzieści, a w sumie...
No bo mamy światełko włączone.
Ty właśnie nie ma tanka, jest piąta w nocy, a tutaj tanka. O Boże, śm...
O, słyszę boomera.
Jasna cholera, leć, Mołotowie, leć!
Palę się.
Spokojnie, nasza patelnia nas obroni. Wierzę tylko w patelnię! O, udało się.
Jest światło.
To była noc pierwsza. Ej, tam coś się odblokowało, chodź.
Wiem, idziemy właśnie tam.
Szybko, szybko! Przebić się!
Nie ten, ten.
Przebić się! Szybko! O! Tank idzie szybko!
A! A!
Idzie duży Roblox! Big Brother!
A!
Tu jeszcze jeden jest!
Jezu. Chodź tu!
Uciekaj!
Chodź!
Uciekaj!
Jezu.
Albo podnieś mnie, dawaj, podnieś mnie szybko! Szybko, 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 szybko!
Bo oni się nas skupiają na tamtych.
Szybko! Idź! Idź! Run! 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 Zamykaj, zamykaj, zamykaj! Freddy i Chica leżą.
Ja nie mogę.
Ja się radzę uleczyć, stary.
O co to jest? Wiesz co, ja wiem, dlaczego te tanki nie szły do nas. Dlatego, że on nie, one jakby chodziły do nas, ale chyba były zablokowane.
Weź sobie jeszcze kilka rzeczy, zanim tam pójdziemy. Dobra, jestem gotowy. Możemy iść.
Ja też.
That's be fun. Dobra, idziemy. Ale to śmiesznie wygląda.
<laughs>
<laughs> Dawaj do safe house'a. Get in! Mam M-kę.
Mamy to.
Yes! Udało, zabiłem trzystu. O. Okej, okej, okej. That's...
No druga!
Pora na noc drugą. Ale to już w następnym odcinku.
Wow.
Bez kitu. Patelnią prawie sto zajebałem.
<laughs>